Cześć, witajcie z tej strony Mangetsuu, witam was w kolejnym odcinku z Plants versus Zombies. Dzisiaj będzie już etap piąty, level piąty, zobaczymy, co tam będzie się kryło. Jeśli chodzi o moje kredyty, to raczej nic bym nie kupował. No zresztą nawet nie wiem, czy będzie tutaj jakiekolwiek, czy będą jakiekolwiek okazje, żeby wykorzystać resztę sklepu. No ale to zobaczymy. W każdym razie lecimy, dziesiąty poziom bez przedłużania. Zaczynamy od jakiegoś ataku zombiaków czy czegoś, bo napisały nam ostatnio znowu karteczkę. No i tak jak widzicie zresztą wraca kamerka i wraca też szalony Dave, który mówi, że jest strasznie ciemno teraz wszędzie. To nie może być nic dobrego. Mam nadzieję, że przetrwasz tę noc. To już faktycznie coś niedobrego zwiastuje. Burza jest. Deszcz, burza yy, i zombiaki do nas przychodzą. Co będziemy musieli robić? Nic nie widzę. Ściemnia mi ekran. Kaktusy mogę stawiać. No dobra, nie wiem. Postawię tam kaktusa, gdzie mi akurat coś będzie lecieć. Ale głupie. Nie lubię takich poziomów, bo nie widzę po prostu nic. Nie lubię, jak nie widzę, no. <laughs> Wprost powiem. Okej, postawię tutaj. Niech coś klepie. Eee, na dole nic nie jest chronione. No to dobra, postawię tutaj kaktusa. Będzie pluł. Będzie pluł, będzie pluł. Mam nadzieję, że mi do gwiazdki nie dojdzie. I czy gdzieś tam przypadkiem na górze zombie... O nie! Jego! Tak samo na górze! Postawię gdzieś tutaj. Może go jeszcze dorwie. Nic tu nie widzę! Jaki ten poziom jest głupi! Nie lubię czegoś takiego. Naprawdę, to jest unoglądable. Bo się źle na to patrzy, nie? Okej, mogę postawić lilię wodną. Tu kolejną gwiazdkę. Mogę też jakoś osłaniać. A, nie postawiłem tam, gdzie trzeba! Nie na tym poziomie. Mm, mogę dynią jeszcze wzmocnić w razie czego. To postawię może tutaj. Może tam dopomogą jeszcze gwiazdeczki. Wyczyszczą jak trzeba. Okej, udało się. Udało się. Tu jeszcze postawię dynię na, na to. Mam nadzieję, że się cieszycie z powrotu kamerki, bo ja się niesamowicie cieszę. Muszę wam powiedzieć, że robiłem batalię ostatnią tygodniową e, z tym, żeby przywrócić kamerkę do życia. E, kamerka sama w sobie działała, ale problem był z przechwytywaniem. I wadliwy okazał się kabel mikro H D M I e, do kamery. Odkryłem to po tym, jak udało mi się Nintendo Switcha o dziwo podłączyć do mm, przechwytywarki. Kurczę, zjem mi gwiazdkę, ale to nic. Kaktusa sobie postawimy. No nie podoba mi się ten poziom. Najgorsze jest to, że będzie bardzo długi z tego co widzę. Jest to na pewno pomysłowe, ale mało grywalne, jak co chwilę mamy czarny ekran. Źle się po prostu na to patrzy, tak z perspektywy mm, widza i nagrywającego, nie? Przynajmniej ja tak o tym myślę. No ale z tego co widzę, to chociaż nas hojnie obdarzają tutaj roślinkami i pod tym względem no myślę, że nie możemy narzekać. Albo dobra, tutaj przyciągacza, żeby garnek przyciągnął, właściwie kubę na głowę. Tu też postawię, pyk. Zobaczymy, czy to będzie miało sens. Możemy też gwiazdeczkę kolejną postawić, może na środku gdzieś, żeby faktycznie... O, diamencik wyleciał, czemu tak? Diamencik? No w sumie chyba zawsze wylatywało na tych poziomach takich atrakcyjniejszych, tych wiecie, z atakami. Coś kojarzę? No ja nic tu nie widzę, no!
Wow, Mangetsu narzeka na poziom, na którym nic nie widać, że nic nie widzi. Ach, ten Mangetsu, tylko znajdzie powód, żeby marudzić, nie? Dobra, może tutaj wykopię, postawię lilię i tu gwiazdkę postawię. Chyba dobrze postawiłem, was zaskoczę. Dobra, tutaj postawię dynię. Mam magiczną dynię jak kopciuszek. Widzę, że nic mi na szczęście tutaj jakoś blisko nie podchodzi. Postawię sobie kolejne. Coś mi gryzie, coś mi gryzie. Aha, je tego... A, to bez problemu, niech se je. Tam akurat narzekać na to nie będę. I idzie wielka fala wreszcie. Ja się nie mogę doczekać w szczególności tego, jak już dostaniemy następny ten poziom. O! Aha, dobra, już bałem się, że jakiś komunikat straszny wyskoczy. To znaczy właśnie ten poziom piąty. Chcę wiedzieć, co będzie dalej. No bo na, na początku mieliśmy normalny poziom, normalny ogródek. Potem mieliśmy ogródek nocą, potem basenowy, potem basenowy nocą. No to co może być dalej? No jest... O, dobra, udało mi się zombiaka na balonie wyczyścić. Mało jest możliwości. Yy, I zastanawiam się, co będzie dalej. Może, może postawię jeszcze tutaj gdzieś kaktusa, jakby coś miało przylecieć. Widzę, że roślinka magnetyczna coś tam przyciągnęła na dole. To dobrze, to bardzo dobry znak. Gryzie coś, mi gryzie. Nie widzę co i nie widzę gdzie, ale gryzie. <laughs> Postawię tu kolejną gwiazdkę i tu może gdzieś, o, żeby była nawalanka. Mogę na środku postawić, na lilipadzie gwiazdkę. Bo to na środku, im bliżej środka, tym lepiej to działa. O nie! Ten! Wyrósł spod ziemi. Niedobrze. Jest ten, o, z pozytywką. Dobra, udało się go ogarnąć. To postawmy sobie tutaj gdzieś na środku jeszcze. O, jest złote, złota monetka. Postawmy sobie gwiazdkę na środku. I blower jeszcze mam w razie czego, żeby zdmuchnąć, żeby sobie poradzić. Mm, tutaj jeszcze może gdzieś kaktusa. Kaktusa tutaj postawimy. Jest gościu z pozytywką. Mogę też postawić tutaj magnetycznego, chociaż nie wiem, czy w ogóle jakiekolwiek zombiaki magnetyczne pojawiają się w wodzie, bo teoretycznie magnetyczne, z elementami metalowymi, bo teoretycznie przecież by zatonęły wtedy, nie? Przez to, chociaż nie widzę, że tu na środku jest faktycznie, no dobra, niech będzie. To jakieś dynki. Mogę też zdmuchnąć, ale nie ma chyba takiej potrzeby. Mam tu tego blowera. E, postawię może magnetycznego tutaj. Pyk, pyk. Bierzemy. No ja bym na środku jeszcze rozbudował te gwiazdki. Pyk. Pyk, o, dużo monet. Wylatuje. No i się wreszcie kończy ten poziom. Nie, muszę przyznać, że to jest jeden z tych poziomów Plants versus. Zombies, które akurat mi się najmniej spodobały jakoś, no nie wiem. Powiedzcie, co wy o tym sądzicie. Huge Wave, ostatni na szczęście. No i co najgorsze, nie mogliśmy na tej mapie za bardzo dbać o symetrię. Ja pozdrawiam osoby, które jednak się tego podjęły i tutaj chciały dbać o symetrię w momencie, kiedy no taka imba się tu dzieje, nie? Mogę też coś zdmuchnąć. W sumie, no mgły nie odpędzimy tym. Nie ma też zombiaków z balonami. Na razie nie widziałem tutaj. E, przy tej fali. No to co możemy tym jakoś poprawić? <laughs> Tym blowerem. No taki useless trochę się wydaje.
Dobra. Zaraz dokończę go. No, postawię wam tu gwiazdkę jeszcze, o. No i udało się przejść wreszcie. Dostaliśmy jakąś... Co to jest? Kapusta? Sałata? To jest sałata chyba. A nie, to jest kapusta, cabbage. Eee, o, za stówkę jest. I to jest cabbage pult. No to już nazwa cabbage pult wskazuje nam, że to będzie katapulta, nie? No i będzie rzucało kapustą przeciwników. W sumie spoko całkiem. Um, no i zawsze te roślinki jakoś sugerują nam to, co będzie później. Więc będzie jakiś podniebny poziom. Jest na dachu! Dach jest! Yy, znaleźli nawet drogę na mój dach. Znaczy na mój dach, no mój, nie, nie jego dach. <laughs> No i są zombiaki. Musimy wykorzystywać te katapulty, żeby się im przeciwstawić. No dobra. Temu kątowi chyba o to chodzi. Temu dachowemu. No to lecimy, lecim, lecim. W takim razie dach, dach, nowy poziom i oni tutaj przechodzą. Co to jest? Jakiś zombie na linię! Bungee zombie. I bungee zombie, no wiadomo, nie mamy informacji. Ale do nich chyba właśnie jest ta katapulta i to są chyba jakieś nieliczne zombiaki, które przez nas, nie wiem, przejdą albo... No w sumie wszystkie zombiaki mogą przechodzić, ale ten może jakoś inaczej będzie nam spadał na ryj, no nie wiem. Tak samo nie wiem, co wziąć. Na pewno odpadają wszystkie grzybki, wszystkie rzeczy oświetlające, to jest useless. Nie ma zombiaków z balonami, nie bierzemy kaktusa, blowera. Nic się też nie będzie podkopywać. Potato mine. Weźmy sobie sunflowera. Orzeszka sobie weźmiemy. Weźmy też sobie tego kabaczka. Eee, zobaczmy kapustę. Gwiazdki uważam, że są świetne, tylko niestety nie będą mogły trafić na przód, nie? Skoro jest ten takie, takie urwisko, więc chyba tylko te kapusty, katapulty będą użyteczne na jakkolwiek. No, mogę wziąć na sprawdzenie tylko wyłącznie, nie? E, to sobie wezmę, wezmę też pumpkiny do osłony. Nie wiem, wezmę sobie cherry bomby, bo dawno nie było cherry bombów, prawda? Byśmy mogli wysadzać. I mamy doniczki! Ej! Teraz mamy właśnie, do... no w sumie, gdzie by miały rosnąć, jak tu nie ma ziemi, nie? No to mają doniczki specjalne. Podoba mi się całkiem ten pomysł, ale to z kolei powoduje też, że mamy jakby ograniczone bardziej pole. Możemy tylko wstawiać pięć na przód. No i tutaj standardowo też ile było, ile, tyle ile było. Chyba nie, chyba też mamy okrojone trochę od tej strony. No ale ciekawe to jest. Postawmy sobie katapultę zaraz. Chyba że y, mogę postawić tutaj potato mine'a, mogę. No to postawmy może tutaj, niech sobie dojdzie na spokojnie. Na razie z tymi katapultami nie będę kombinował, tylko skupię się na mm, słoneczkach. Na razie widzę, że jest problem, żeby to się odnawiało. Jest nowa muzyczka. Fajna całkiem.
Nie, zjada mi, zjadł mi doniczkę! Nie! To jest useless! Wystraszyłem się, mogłem kabaczka w sumie, mniej bym zużył te, tego słońca, ale już Panic Gaming. Czyli oni mi mogą jeść te doni-, donice i wtedy gówno już zrobię. No to dobra, postawię tutaj kabaczka. Nie mogę im za wszelką cenę nie mogę dać im dojść. W takim razie ten potato mine jest kompletnie useless. Eee, zobaczmy w takim razie tutaj gdzieś już powoli. Postawmy sobie jakieś katapult. Dajmy na to tu sobie postawię. Ciekawe, czy będzie działać dobrze. O, trafia. O to chodziło, o to chodziło. Tu mogę zrobić jakąś taką fortecę śmieszną. Zrobię coś takiego dla beki. To nie będzie miało sensu, ale będzie ładnie wyglądało. Zobaczcie, tutaj taką strzałkę zrobiłem. No i teraz postawmy kolejne jakieś e, katapulty. To można w sumie przetłumaczyć jako kapusta pulta. Podoba wam się moje tłumaczenie, czy nie bardzo? Powiedzcie, ale szczerze. Kapu- kapusta pulta. <laughs> W sumie to brzmi jakby popultać ją tam w wodzie gdzieś, nie? Kapusta pulta. Kurde, muszę tu postawić. Hmm, chociaż lepiej... Nie wiem, czy, czy, czy lepiej było w ogóle nie stawiać. Dobra. Nie, je mi go! Nie zostaw! Chamie! Chamie, nie! Nie! Oj, Mangi! Mangi, Mangi! Ty się coś nie czujesz dzisiaj dobrze. <laughs> Z tym stawianiem. <laughs> O Boże. Mocne, mocne mangi. Dobra, stawiajmy tutaj może kolejnego. Nie! Idź sobie! Zabrał mi! No, nie zestrzeliło go. Czym go mamy wystrzelać? Ale lipa. No to mamy problem, ludzie. Zaczął się problem, czyli zombiaki na bungee mogą... Nie, tego miało tu nie być. Zombiaki na bungee mogą nam zwijać nasze mm, te doniczki z ziemią. Kurde, ale tu się pokomplikowało już z tym wszystkim. Ale z drugiej strony, no to jest początkowy poziom, to jest łatwo. Tylko nam zrobili tutaj takie myczki, żeby nam zademonstrować. Zaraz będzie duża fala. Ja chciałem zobaczyć, czy gwiazdka działa jakkolwiek. Czy ona działa tylko tutaj na przykład. No, chyba tylko tutaj. Potem zobaczcie, że to się będzie niszczyć. Tutaj. Na, na tym poziomie się niszczy? Tak, tu się niszczy, bo jest zagięcie takie w dachu. Kurde. To tylko jedne e, roślinki są użyteczne, te katapulty. Wszystko inne jest do dupy teraz. Troszkę szkoda, bo nam to ograniczyło. Znaczy z jednej strony dzięki temu te nowe roślinki będą miały większy sens, bo stare już były O P. No ale z drugiej strony... Nie, nie, jak to, jak się wybronić przed tym? Kapustę, nie!
Nie bierz jej, kapusta biedna! No ale tak, lepiej jakąś roślinkę postawić na, na doniczce, bo widzę, że całej doniczki nie bierze. Dobra, postawmy tak, może kabaczka, żeby tutaj umarło, za darmo umarło. Słoneczka jakieś. Możemy zaraz wysadzić zombiaki. Wysadzę je sobie. No i wszystkie wysadziłem, super. Teraz zrobię tak, pyk, pyk, o, mogę też sam się pozbywać doniczek. A ciekawe, czy jak się pozbędę wszystkich doniczek, to czy przegram? Sprawdzimy to? No nie, no wtedy zombiaki i tak nie przejdą mi do domu, nie zjedzą mi mózgu, ale teoretycznie co się stanie, jeśli pozbędę się wszystkich donic? I tu mogę kłaść donice. A, ale się wyklikałem, ale się wyklikałem. No nie przegramy, bo zombiaki nie przejdą, ale widzicie, jest symetryczna farma. Jest symetryczna, <laughs> bo nie ma niej nic. <laughs> Symetria niczego, tak zwana. <laughs> A, ja już głupi jestem chyba. Dobra, e, co tu mamy? Pozwala, no oczywiście, za dwadzieścia pięć, no to jest jakkolwiek użyteczne i są nowe itemy na wyprzedaż, znaczy na sprzedaż. E, next. Aha, i tu mogę się przełączać. I co to jest? Złota podkowa. Yy, możesz na tym kłaść magnet shroomsy. Znaczy to na magnet shrooma, żeby zamienić w gold magnets, jakieś złote magnesy i będą przyciągać pieniążki i diamenty fajne. A to jest ulepszenie na spike weedy. Yy, zadają podwójny damage i są wytrzymałe niemiłosiernie. Yy, dosyć fajne te ulepszenia nawet. I tu jest jeszcze jakiś Roof Cleaners. To jest dodatkowa linia obrony. Yy, biorę, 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 obowiązkowo. Podoba mi się. Lecimy dalej, lecimy dalej. Muszę, kurczę, jeszcze zrobić dwa poziomy, bo to są proste poziomy dosyć. Jest Bungee Zombie. Yy, liniarz jeszcze dołączył. Co to w ogóle jest tutaj? To jest antena jakaś śmieszna, zombiaki sobie chyba zainstalowały. Aha, jeszcze doniczkę miałem wziąć. No to kolejność się zrypała. Ciekawie by było, gdyby kaktusy mogły strzelać nad kątem, no ale wtedy... No nie wiem, czy to by cokolwiek robiło. <laughs> Weźmy sobie tak i bez marudzenia, o. Lecimy, let's rock. Dużego wyboru tutaj nie mamy akurat. Mogłem jeszcze sobie przeczytać opis tego zombiaka, e, który właśnie zwisał z liny, bo być może dostałem jakieś wskazówki, a skoro go już spotkałem, powinien jakiś opis o nim być. No dobra, to może rozmnażamy kwiatki na dzień dobry. Jeszcze więcej, jeszcze takiego trzeciego kwiatka sobie walnijmy. No i byśmy mogli lecieć w doniczki. Dobra, no to jest trzeci tutaj słonecznik, prawda? I już lecą do nas. To postawmy sobie tutaj kolejną linię, zróbmy obrony i nie tylko terytorialnej. Lecimy, lecimy. No i powoli kapustę byśmy też położyli. Kapusta, głowa pusta. A niekoniecznie pełna, prawda? Dobra, postawmy tutaj kapustę, żeby już biła.
No, ale miło, że dostaliśmy doniczki, jakieś, jakąś taką sadzonkę do postawienia. No bo troszkę się martwiłem, jak nam zaczęli zjadać. Trosz, troszkę mnie to tak nastraszyło, nie? E, tutaj też możemy kłaść i już teraz skupmy się na ponownie na tych słoneczkach. Na słonecznikach. Ale słoneczkach w sumie też pośrednio, dobra. Postawię sobie. I zróbmy podobną strzałkę co ostatnio. <laughs> Taką śmieszną zrobimy. Tutaj, z, z tych słoneczników. Wiecie, no trzeba się bawić grą, prawda? W ten sposób środek będzie najmniej tutaj e, osłonięty. Ale to nic. Zobaczcie. Tyle słoneczników. Taki krzyż. Właśnie, zróbmy kiedyś krzyż z tych słoneczników dla beki. To jest plan, to jest plan. Tu postawmy cabbage. Jak twenty-one Savage. Kapusta, głowa pusta. Mi się przypomniało, że jak byłem mały, to bardzo lubiłem taką czytaną bajkę. To było chyba, nie wiem czy Juliana Tuwima, chyba tak. Abecadło z pieca spadło było, ale też było jakieś o pociągu. I pamiętam, że mi dziadek to czytał dużo razy. I zawsze lubiłem fragment ostatni. W odwróciło do góry dnem i udaje, że jest M. I zawsze lubiłem właśnie ten fragment, to podsumowanie takie jakieś, nie wiem, satisfying to było dla mnie. I czemu o tym wspominam? Oj, nie, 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 nie. Zupełnie nie mam pojęcia, czemu o tym wspominam, <laughs> jeśli zapytacie. Po prostu tak miałem ochotę wam o tym wspomnieć. Postawmy tutaj, żeby go jakoś zestrzelić. On przeskoczy jedną doniczkę i będzie bił, tak? Postawmy kabaczka, bo robi się niebezpiecznie. No i gdzieś tam na pierwszą linię też możemy te pumpkiny pokłaść. I dobra, koniec właściwie już z... Z, z, z kapu-, y, słonecznikami. O, postawmy mu dużego orzecha, żeby jadł. <laughs> Może uczulenia dostanie cwaniaczek. <laughs> Ma za swoje. Duży orzech do zgryzienia, twardy orzech. Ja chciałem tutaj bardziej poszerzać terytorium, więc tego orzecha tu na górze chyba zniszczę za niedługo. Dobra, postawię mu tu kapustę. Kapusta, głowa pusta. <laughs> Ale wiecie, co było mega O P? Ja to zrobię, muszę to zrobić. Postawię mu tutaj. Dobra, weź sobie przeskocz to dla beki. To jest ta, i tak tylko dwadzieścia pięć, a mam dużo słońc. I wiecie, co było fajne? Jak jest ten tutaj orzech, to my zrobimy coś takiego. Zrobimy combo. O! Widzicie? Jest orzech gigantyczny, tolnat i jeszcze jest w pumpkinie, jeszcze bardziej osłania. No przecież to jest genialne. Postawię sobie tutaj. Tego tolnata już usunąłem. No i teraz idziemy full w jakieś takie yy, nawalańsko, co? <laughs> Nikt nie będzie mógł się przebić. Zróbmy takich więcej. Czemu by nie? Dobra, pyk. Tutaj też postawmy. Kurde, zepsuje nam chyba. Postawię już tego kabaczka. Przeorał się do nas, cwaniaczek. Niech mu tam będzie. A tutaj nie mogą go zjeść! Nie dają sobie rady. Dobra, postawmy na kolejnym jakimś poziomie to. Ta Tactics. Wiem, że będą go jedli od początku, więc jest to średnio korzystne. No ale ja wierzę w to, że do, tej, do tego momentu zrobimy tyle sobie tych kapust i nie tylko. A tu może już cherry bombem wysadzę, bo kabaczka jeszcze nie mam.
Niestety, takie jest życie. I zróbmy taką linię obrony, że oni gówno zrobią. <laughs> Bo i tak mam dużo tych, tej kapusty tutaj postawionej. No to ma sens. Szkoda, że nie mogę też tych magnetycznych grzybków kłaść, bo to grzybki, nie? Za dnia nie rosną niestety. Dobra, tutaj sobie kolejnego tolnata combo zrobię. Tylko potrzebuję jeszcze więcej słońc teraz. Nie, gryzie mi, gryzie mi. Okej. Uratowana sytuacja. To sobie post... Nie, nie tu, dobra, niech se będzie. <laughs> Będzie na później. Wiem, że symetria was pewnie boli w tym momencie. Okej. Symetria was pewnie boli w tym momencie. Ale nie bójcie żaby, to będzie wszystko jeszcze ładnie zrobione i dopracowane. To będzie na tip-top. Nie TikTok, nie mylić z TikTokiem, prawda? Ej, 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 ej. Źle to postawiłem. Miałem od razu stawiać. Zróbmy tak. Postawmy tutaj kabaczka. Tam gryzie orzecha na górze. Tu postawmy kolejnego jakiegoś takiego ziomeczka. I pumpkina mu postawmy tu na dole jeszcze. Żeby tam jedzeńsko trwało dłużej. No, on płacze już jakiś chyba powoli. Płacze, bo umiera. <laughs> Postawmy temu na górze. Tu kolejna jakaś doniczka. Generacja by się przydała jeszcze większa. <laughs> Żeby jedli, wszyscy będą jeść. Ale ich nie dopuszczamy, to jest O P. Podoba mi się to, co my tutaj zrobiliśmy. Nie mogą przyjść. Są zjadane i nic nie zrobią. Dobra, postawię kolejnego takiego ziomeczka. Okej. Tu żeby była symetria i nie przeskoczy Toldata. <laughs> Hehe, do swoich. Możemy w sumie jeszcze więcej słoneczników postawić, żeby jeszcze większa generacja tych słońc była. I wtedy jeszcze więcej tych kapust umieścimy i wtedy <laughs> gówno zrobią, dosłownie. I w przenośni, prawda? Dobra, to usunę może, nie będzie tu potrzebne. E, tu postawię kolejną katapultę. <laughs> Jaka tam jest patologia? Który płacze, który płacze, ten płacze. To postawmy mu pumpkina. Więcej będziemy zarabiać, niż oni będą przechodzić. <laughs> Lubię coś takiego, lubię tak kombinować z grą. Przecież oni nic nie zrobią tutaj. Idzie wielka fala. <laughs> Ciekawe, czy coś to w ogóle zmieni, że, on, że idzie wielka fala. Bo wydaje mi się, że dalej nie będą mogli się przedostać. No, nie przeskoczy przez Tolnata. O, chciał mi wziąć. To nic. Oj, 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 oj. Postawmy tutaj. Pyk. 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 Nie, nie możemy dać im się przebić. Tam niech sobie jedzą, postawimy najwyżej kolejne. Oj, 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 oj. Masz małego. <laughs> Znaczy w sensie orzecha, żeby obronić. Trochę symetria boli, ale nie, no. W dalszym ciągu nie mogli się przebić. Ci nowi troszkę tutaj na, nakopcili. Porobili imby. Ale w gruncie rzeczy było dobrze, było dobrze, no już, koniec. Symetria jest zachowana, chyba nic nie pominąłem. No to teraz kolejne, kolejne, kolejne już jakieś, nie wiem, warzywko, to jest coś, to jest kukurydza chyba. Kukurajs, bierzemy kukurajs.
Yy, I to będzie wysyłać jakieś właśnie te swoje rożki, jakieś te... To, co ma kukurydza. No kernels to jest ta pestka chyba taka, taka, takie jądro. To kernel to znaczy, że Linux ma kernel, nie? Od kukurydzy i masło na zombiaków. Okej, czyli kolejna jakaś ulepszona katapulta. W takim razie my lecimy czym prędzej. To będzie ostatni poziom, jaki zrobimy, ale wydaje mi się, że to i tak będzie dużo. No i nie będziemy tutaj za bardzo kombinować. Mamy zombiaka z drabiną, który będzie prawdopodobnie przechodził przez tolnaty, albo jeszcze coś gorszego będzie robił. Pyk, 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 pyk. Okej, biorę taki skład. Mam tutaj skład. Zobaczę jeszcze almanach. Eee, co robi ten zombiak dokładnie? Na bungee. Eee, kradnie roślinę. No i nic tu za bardzo nie ma takiego. I poziom trudności przeciętny. No dobra, lecimy z tym. Zobaczymy, co tu się stanie. Adam na Majku, wiecie co się zaraz stanie. No, to standardowo generacja. Ej, zróbmy krzyż, błagam, zróbmy jakiś krzyż. To stawiam tutaj na środku. Nawet jak przegramy, musimy zrobić krzyż ze słoneczników. Co wy na to? Myślę, że wy się ucieszycie. Wy lubicie wyzwania. Prawda, że lubicie, jak gra jest ciekawa? Bo ja lubię na przykład. Idą zombiaki. Tu nie mogę postawić. Ej, właśnie, jak zrobię krzyż... Nie, gdzie ja postawiłem to? Jak zrobię krzyż, to to się stanie useless. No to musimy to lepiej chyba przemyśleć. Dobra, postawię tutaj na razie. I kabaczka zaraz postawię, jak się zrobi słońce. Dobra. I od tego dopiero poziomu będzie się zaczynać e, katapulta, więc tak to, troszkę głupio, znaczy bardzo głupio. <laughs> Ale chciałem krzyż mieć. Więc robię krzyż, tylko na razie chyba znowu będę musiał kombinować tutaj z kabaczkiem. Bo się wszystko przedrze. Dobra, postawimy mu tego kabaczka. Czy nie zdążymy? Zdążymy? Mm. Dobra, masz. Jedz orzecha. <laughs> Troszkę przypłaciłem to, ale przynajmniej skupię się na generacji słońc. Nie każda linia będzie chroniona, ale to nie jest tak, że musi. Oj, Mangetsuu. Znowu ktoś mnie, się mnie będzie pytać, jak pod ostatnim odcinkiem, czy ja na pewno byłem trzeźwy na nagraniu. <laughs> O, ja mam dziś głupkowaty humor. Wydaje mi się, że ta kamera mogła wpłynąć na to. Postawmy nową roślinkę, która ciepie masłem. Tak! Masło w łeb! Czyli slowuje masłem, a potem będzie obstrzeliwać go jakoś śmiesznie. No dobra. Fajne całkiem, fajne, podoba mi się. Zabiję go czy nie? Dobra. Ja nie mam pewności, że go zabiję, więc kabaczkiem wolę już poradzić sobie. Tutaj też postawmy. Tu postawmy tego. No i teraz każdy będzie strzelany. Tylko tu jest, ta środkowa linia ma niesamowity problem, a ten już płacze. No co ma robić? Jak ginie. <laughs> Oj. Zaraz na środku postawimy tutaj, te trzy rządki będą z kapusty. Kapusta, głowa pusta. Dało radę go zabić. Fajnie. Tutaj już musimy sobie poradzić z kabaczkiem, nie ma innej opcji, bo niestety tę linię bardzo olałem. Ale mamy fajną generację przez krzyż. Nie, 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 jedz tego! Dobra, jest se kwiatka. Zmarnowałem trochę, ale wolę tu niż żebyś tam mi przeniósł wojnę. Może uda się jeszcze szybko postawić, pyk. Masz, gryź kolejnego. Jeju, ale ten zombiak jest biedny. <laughs> Całe życie musi tutaj tłuc jednego. Jeść jednego orzecha. Dwu- o, jeszcze tak wam postawi. <laughs> Defensywa sto procent. Chyba znalazłem sens w innych roślinach. Możemy na tym poziomie e, kłaść te zwykłe rośliny i tu będą na przykład jakieś piszutery czy coś. Możemy tak na przykład też robić. Czyli ma to w dalszym ciągu sens, jeśli głęboko w to uwierzymy. <laughs> Dobra, to może zrobię tak. Zlituję się nad wami. Trzymajcie. Aha, tylko jeden padł. No dobra, no. To co zrobić? Jedz sobie te donice. Niech będzie. My sobie tu postawimy jeszcze donicę. Katapultę postawię. I tu jest nawet fajnie już chronione to. To mi się podoba. Możemy zrobić taktykę zaraz z naszymi tolnatami tutaj na pierwszej linii. <laughs> Tylko musimy mieć więcej tych katapult. To może te slowujące chyba będą częściej slowować, więc chyba git. Tak mi się wydaje. Nie! Skacz, skacz, skacz. Dobra, udało się. Znaczy udało się w połowie, bo zniszczyły mi mimo wszystko. To postawmy tutaj tego slowującego i zaraz postawimy tego jeszcze więcej. A tu postawię tolnata. I zobaczymy, czy wyjdzie. Mm. Tolnat. Pyk. Dobra. Potrzebuję większą regenerację tych słońc. Teraz. I żeby się szybciej roślinki robiły. Jest to wykonalne w miarę. Donice by się przydały też. Dobra, to postawię, żeby tu slowować. Donica kolejna. O, tu postawię pumpkina. No i jest porobione. <laughs> Ale my to tak przejdziemy, nawet jeśli głupkowato zaczęliśmy specjalnie, to widzicie, że taktyka I Q trzysta działa, działa, działa jak natura chciała, ale jest gościu z drabiną. Co robi gościu z drabiną? Bo tego nie rozkminiliśmy w końcu. Czy on sobie schodzi jakoś śmiesznie, czy co on robi? Hmm. Czy, nie wiem. Aha, bije nam, ej! Zeslowowany jest. Nie wiem, nie wiem kompletnie co robi, ale jako że już raz spotkaliśmy, to dowiemy się z almanachu chyba. Nie, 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 jeszcze jeden, jeszcze jeden. Macie? No już się wystraszyłem tutaj na tym etapie, że mi zje. Tam niech sobie jedzą tego orzecha biednego. Maltretują go ile wlezie. A tu postawimy sobie kolejnego tego kernela. Możliwe, że ten kernel bije w ogóle mniej za cenę slowowania. Jest takie ryzyko niestety, bo nie sprawdziłem damage'a. Dobra. Jakieś słońce by się przydało i więcej. Teraz robimy linię z tej zwykłej kapusty. Kapusta, głowa pusta.
Standardowo. Dobra, no to tutaj pyk. Robimy, robimy. Tu mogę chyba wziąć już tego ziomeczka. Zaraz mu postawię lepszą kapustę. No, mogę postawić tak. Tam je sobie pumpkina, ale to nic. Pyk. Robimy dalej naszą taktykę. Złotą taktykę. Ale znalazłem złotą taktykę. Czy ktoś z was takiej taktyki używał kiedyś? Bo chciałem, żeby ktoś mnie kiedyś nazwał jakimś prekursorem, jakimś innowatorem rozgrywki. <laughs> Chciałbym coś od siebie tutaj dodać, prawda? Dobra, postawmy sobie tolnata tutaj. W sumie nie wiem, czy nie, nie lepiej było wyżej. O nie, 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 nie! A, to już nie miało sensu, ten kabaczek tak był załatwiony. Tam jedzą sobie tego orzecha. A postawmy jeszcze obronę terytorialną. Dobra, dobra, dobra. Więcej kapusty czy nie? Więcej kapusty lecimy. Będzie jeszcze wielka fala, więc musimy szybko się zebrać, bo on na kolana powala. Może nie być kolorowo. Tu postawmy. Kabaczki z przyjdą płaczki. W razie czego też mogą wybronić. Dobra, tu postawmy kabaczka, żeby było symetrycznie. <laughs> Chociaż nie sądzę, żeby cokolwiek tu przeszło. I postawmy jeszcze tutaj pyk. I tu na górze jeszcze jednego takiego. O, rzucił masłem! A ten przechodzi przez tolnata. Nie! Zbie- zabrał mi! Chociaż kabaczek zniszczył już jednego. Dobra, dobra. Tu postawię tego jeszcze, pumpkina, żeby wybronił. Zabrało, ale oddało. No, no i ja to rozumiem. To mi się podoba. Zostawił drabinę na tym orzeszku dla innych. <laughs> Dla potomnych, żeby mogli przechodzić. Oj, no ale niewiele mu to dało chyba. Chyba. Dobra, tu już może wywalamy, jakąś symetrię zróbmy powoli. No tu nie musiałem niszczyć akurat. No i poziom udało się przejść. Nie było trudno, ale dostaliśmy... Co to jest? Jakiś buraczek to jest? To jest yy, coffee bean, ziarno kawy. Połóż to na grzybie, żeby powstał. No cóż, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Było dosyć śmiesznie, uważam. <laughs> Śmieszna ta taktyka z krzyżem. No i widzimy się w następnych odcinkach, oczywiście z kamerką. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, miłego dnia i pa pa!